Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, nasza codzienna gimnastyka. Stoimy w lekkim rozkroku. Wdech, wydech. Pamiętamy, co jest bardzo ważne, żeby zachowywać właściwą postawę, również w czasie chodzenia w ciągu dnia, czyli stoimy prosto. Demonstruję jeszcze raz. Miednica jest prosta, tak? Kość ogonowa lekko schowana do środka. Obojczyk podciągnięty do góry, luźne ramiona, broda wycofana. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Zaczynamy gimnastykę. Wracamy do lekkiego rozkroku. W jedną i w drugą stronę rozluźniamy się. Ręce w górze. A teraz rozpoczynamy jak zwykle od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na bok, opada własnym ciężarem na ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech. Cały czas pamiętamy, że stoimy prosto, tak? Obojczyk podciągnięty. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli czujemy, jak mięśnie boczne szyi się rozciągają. Wdech, robimy to powoli. Wdech, wydech, wdech, wydech. Postawa wyprostowana, głowa w dół. Rozluźniamy kark. Jesteśmy wyprostowani, pracują tylko mięśnie karku. Wdech, wydech. Powoli przechodzimy do pozycji wyprostowanej i odchylamy głowę do tyłu. Wyprost i powtarzamy cały ten cykl. Jeszcze raz. Głowa na boczek. Raz, dwa, trzy. Rozluźniane mięśnie ściany bocznej szyi z jednej strony. Przechodzimy na drugą stronę. Rozluźniamy mięśnie z drugiej strony. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost, rozluźnienie. Głowa w dół. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Wyprost, głowa do tyłu.
I wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. No to zadbamy o owal twarzy teraz, tak jest. Dłonie obydwie złożone nad obojczykiem. Głowa w boczek, do tyłu, głowa wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Półokręgiem przechodzimy na drugą stronę, głowa w bok, w drugą stronę, do tyłu i broda wysoko. Wdech, wydech, rozciągamy sobie tutaj wszystko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy i powtarzamy. Pierwszą stronę, bok, do tyłu, broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Półokrąg, półokrąg, półokrąg. Druga strona, bok, do tyłu, broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. I rozluźniamy. Krążymy sobie głową wokół osi. Obserwujemy matę albo no matę, na materacu trudno takie rzeczy robić. Bok, góra, bok, bok, góra w drugą stronę. Rozluźniamy sobie mięśnie karku. I teraz barki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Boksujemy na bok. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wdech, wydech do przodu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Hop w górę, w dół i w górę. I z lekkim uchyleniem kolan. Raz i dwa. I niżej jeszcze. I trzy.
I 4. A teraz uchylone troszeczkę kolana, ugięte i rozluźniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Przód, raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stoimy prosto. A teraz boczne mięśnie żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Pierwsza strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. I teraz nie zapominamy o mięśniach długich kręgosłupa. Kręgosłup ważny, żeby on miał wsparcie, prawda? Dłonie mamy na biodrach i powoli przechylamy się do przodu. Kręgosłup prosty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę przerywamy. Sprawdzamy, czy są plecy wyprostowane. Dobrze. I teraz bardzo powoli. Raz, dwa, bo teraz zaczyna się rozciągać nasza tylna taśma. 4, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze niżej. Raz, dwa. No teraz czujemy, jak się rozciągają mięśnie długie pleców oraz tylna taśma naszych nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. Kolana mamy proste. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa w kierunku kolan. Wdech, wydech. I teraz kolano jedno do przodu, dłonie mamy na kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowujemy kolana. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa. Głowa coraz niżej. 3, 4, 5. Wdech, wydech. Wyciągamy dłonie przed siebie. Jeżeli damy radę dotknąć materaca, maty, to dobrze, a jak nie, to gdzieś tutaj się chwytamy za nogi i raz jedna noga do przodu, raz druga, raz, dwa, 3, 4, 5. Dłonie wracają na kolana i bardzo powoli, bardzo powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Krew powoli odpływa nam z głowy. Byliśmy w pozycji odwróconej, to jest ważne, żeby robić to bardzo powoli. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz kładziemy się na macie i ćwiczymy wszyscy, również nasi kochani leżący. No. Ale najpierw wstępnie jeszcze jesteśmy w pozycji siedzącej. Do tyłu wydech, do przodu wdech. Rozluźniamy się trochę po rozgrzewce. No i teraz już się kładziemy na całą długość. Leżymy wszyscy. No, jak miło i przyjemnie. Wdech, wydech, wdech i wydech. Unosimy ręce do góry i nożyce. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. Góra, tak, boczne. Raz, dwa, coraz głębiej. 3, 4, 5. A teraz zajmiemy się stopami. Ręce wzdłuż ciała, dłonie na macie, leżą obok bioder. Stopa wyprostowana, jedna i zgięta. Rozgrzewamy sobie mięśnie stóp. Raz, dwa, 3, 4, 5. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze głębiej, tak żeby ruch wychodził z biodra. Raz, dwa. Maszerujemy. 3, 4, 5. Wdech, wydech i 10 razy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No to co, zrobiło się cieplej w stopki, ale żeby jeszcze to pogłębić, to wędrujemy sobie tłukąc piętami o matę albo materac. Raz. Mocno tak, żeby mięśnie brzucha były napięte. Raz. Dwa. Uruchamiamy obieg limfy. Trzy. Szczególnie jak się leży, to jest bardzo ważne. Tuptamy sobie w kierunku pośladków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wdech, wydech. Jedna stopa, druga, zgadza się, nie pogubiliśmy się po drodze. A teraz od pośladków do pozycji wyprostowanej. Nie krępujemy się, tłuczemy piętami. Raz, dwa, 3, 4. Mięśnie brzucha napięte. Wędrujemy sobie.
Dobrze, poruszamy palcami stóp. Brawo, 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 brawo. Dobra, wędrujemy z powrotem ku pośladkom. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jesteśmy przy pośladkach. Sprawdzamy. Jedna noga, druga noga. Dobra. Wdech, wydech. Odchodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Brawo. Rozklepujemy sobie stopę, tak, podeszwy. Wdech, wydech i z powrotem wracamy do pośladków. Raz, dwa, trzy, cztery. Mocno uderzamy, naciskamy na materac, na matę. 5, 6, 7, 8, 9, 10. No cudownie. No tośmy sobie pospacerowali, rozluźnijmy sobie troszeczkę mięśnie nóg. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz stopy w górę. Tak, nogi są wyprostowane, jedna stopa jest zgięta, druga wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Krążymy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy stopy, zginamy sobie nogi w kolanach, przytulamy do siebie. Raz, dwa, trzy okrążenia w jedną stronę. Raz, dwa, trzy okrążenia w drugą. Stopy w górze, zgięte, wyprostowana jedna, zgięta druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz takimi kółeczkami schodzimy niżej troszeczkę, troszeczkę, tak? Ile damy radę? 2, 3, 4, 5. Wytrzymujemy i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy stopy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i na górę jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Pedałujemy do tyłu 5 razy. Raz, dwa, 3, 4, 5. Dobrze. Stopy w górze i ostatnia spiralka. Raz, 2, 3, 4, 5. Wytrzymamy i góra. Raz, 2, 3, 4, 5 i rowerek. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5 i przytulamy kolana do siebie, masujemy w jedną stronę. Raz, 2, 3, na drugą stronę. Raz, 2, 3. Stopy mamy teraz na macie. Dłonie mamy pod potylicą. Robimy sobie takie okrągłe plecy i bujamy się na boczki. Raz, 2, 3, 4, 5. Przerwa. Rozluźniamy mięśnie karku. Wdech, wydech i do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Nie ciągniemy oczywiście głowy, dłoni rękami. Łokcie są rozstawione i na boczki. Okrągłe plecy. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech i do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech, na boczki. Raz, 2. Okrągłe plecy, żebyśmy się nie obijali. 3, 4, 5. Wdech, wydech i do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Kładziemy głowę na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz nogi w górze i naciskamy na kolana, napinając przy tym brzuch, pośladki i zwieracze. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy, staramy się rozsunąć kolana.
Dłonie mamy po wewnętrznej stronie kolan, kolana opór dają, a my staramy się je rozsunąć, one zaciskają. 4, 5, wdech, wydech, ściągamy. Raz, 2, 3, 4, 5, wytrzymujemy, wytrzymujemy, rozluźniamy, wdech, wydech, wdech, wydech, dłonie po wewnętrznych stronach kolan, rozsuwamy, opór, raz, 2, 3, 4, 5, rozluźniamy. Ostatni raz próbujemy zacisnąć. Raz, 2, 3, 4, 5, rozluźniamy i odsuwamy. Raz, 2, 3, 4, 5 i stopy mamy na macie. Wdech, wydech na boki, na jedną stronę, na drugą. Jedna strona, druga, 3 do 5, 4 i 5. I dobrze. I wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz przytulamy kolana do siebie, rozluźniamy w jedną stronę. Raz, 2, 3 i w drugą. Raz, 2, 3. Chwytamy za kostki. Łokcie umieszczamy w okolicach kolan i rozsuwamy lekko. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy stopy. Stopy jedna do drugiej i przyciągamy je do siebie. Raz i dwa. Kolana rozsunięte, a my przyciskamy, staramy się stopy jak najbliżej ciała. Raz, 2 i 3. Chwytamy za kostki i boki. Raz, bujamy się. 2, 3 i jeszcze raz stopa do stopy, podeszwami. Raz, 2, 3. Za kostki, na boczki. Raz, 2, 3. Stopa do stopy, bliziutko ciała. Raz, 2, 3 i boki. Raz, 2, 3. A teraz stopy opadają na matę. Kładziemy nogi luźno, wygodnie na macie, na materacu, ręce wzdłuż ciała. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Rozluźniamy całe ciało, wszystkie mięśnie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Poruszamy powoli głową, poruszamy palcami rąk, nóg. Przeciągamy w jedną stronę i w drugą. Jedna stopa na macie. Tak. Biodra na boczek. Podpierając się jedną ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Siedzimy w siadzie skrzyżnym. Troszeczkę rozluźnijmy sobie na zakończenie jeszcze mięśnie piersiowe. Dłoń do dłoni wnętrzem, tak? Pod brodę sobie kciuk umieśćmy, żebyśmy nie jeździli w tym ćwiczeniu góra-dół, bo musimy zachować jedną pozycję, tak? Przedramiona na wysokości barków i ściągamy powoli. Raz, dwa, barki w dole, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz, może 10 razy spróbujmy, a jak ktoś nie da rady, to 5. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozluźniamy troszeczkę ręce. Wdech, wydech, ręce w bok, do tyłu ukosem i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, głośny wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Oddychamy, wdech nosem, ręce w górę z wdechem. Rozciągamy ostatni raz kręgosłup. Rozciągamy całe ciało i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. I miłego dnia. Do widzenia.